No to kołaka później.
Dzień dobry. W dzisiejszym programie gościmy Justina Biebera.
Siemanko mała.
Sorry, szczeniaku, a raczej witaj, szczeniaku. Pierwsze pytanie, czy to prawda, że urodziłaś się w hodowli?
Tak, moja mama była pitbullem.
Pitbullem? A jaki miała kolor? Nie wiem.
Nie.
Aha, słyszałam, że byłeś adoptowany przez tamtą mamę, bo dostała za ciebie 100 tysięcy. Czy to prawda?
Tak. A skąd ty wiesz?
Bo ja to wiem. Okej, teraz szczeniaku. Twój nowy, czy to prawda, że twój nowy singiel nazywa się Jestem gejem, ale nim nie będę?
Tak.
O czym on jest? Proszę nam odpowiedz. Słyszałam, że to jest o tym, jak, nie wiem, jak dziewczyna łamie ci serce i przez to jesteś gejem, czy to prawda?
Tak.
A czy byś tak naprawdę zrobił, czy to tylko teledysk dla kasy?
Teledysk. Nie mam kasy to, ale trzeba rozrywać.
A właśnie, ostatni wywiad nazwałeś się hardcorem. Dlaczego? Okej. W ostatnim wywiadzie powiedziałeś, że się niczego nie boisz. Co zrobiłeś takiego strasznego?
Więc
No więc myśl tutaj. Dajesz. Więc? Okej, nie wiesz, co zrobiłeś? Czy nazwałeś się bez powodu?
tak.
A, czy nazwałeś dlatego, że śpiewasz takie głupie piosenki? Okej. A teraz prosimy Państwa o wielkie brawa dla Seleny Gomez.
Tak.
Dzień dobry. Pierwszy dzień dobry, drugi szczeniaku. Słyszałam, że zamierzacie się poślubić.
Aha. No, z tym gejem pewnie. I sama zatem.
Czy pozwalasz jej nazywać się gejem?
Jestem kochana. Wszystko jej pozwalam.
Na twoim miejscu rzuciłabym, bo jakby była Justinem Bieberem, nie zasługujesz na taką dziewczynę.
Kobieta nazywa się... Okej, drugie pytanie. Dlaczego ty chodzisz z Justinem Bieberem?
Wywal. Wywal to i to.
Dlaczego chodzisz z Justinem Bieberem?
To nie jest bogaty.
Dopiero powiedział, że nie ma pieniędzy.
Kłamał mi to. Kłamał to i cały czas.
Zgadzasz się z tym?
Tak, zawsze kłamię.
Aha, czyli kłamiesz, że jest twoją laską?
Nie.
Czyli teraz kłamiesz, że mówisz nie.
Tylko czasami kłamię, nie zawsze.
I mamy takie same czapki. Ładne, nie?
Oh yeah. Też nie miałam, bo...
Kłamiesz? Aha.
Więc pytania jakieś jeszcze?
Okej, jeszcze jakieś pytania. Kiedy zamierzacie się poślubić?
Jak najszybciej.
Kochanie się zgryza.
Weź gryza. Powiedziałam ci weź. Aha.
Nie wiem, on...
Nie mówisz glutenu?
Nie, nie może.
Nie, nie mogę.
Okej, Justin Bieberze. Czy to prawda, że ściąłeś sobie włosy dlatego, bo jesteś chory na raka?
Nie.
Chory na mózgu. Chory na głowę. Moje okulary, moje okulary. Kotku, jak mogłeś mi to zrobić?
Powinnaś porzucić, uderzył cię.
Przepraszam, kiciusiu. Uderzyło mnie.
Następnym razem cię pobije, utopi, później cię zabije.
Nie zrobię tego, taki kociu.
Zamknij się, skończony.
Nie zrobię kociu. Kociu.
Kto to wchodzi? Rzucam cię! I na podłogę.
Do widzenia Państwu. Oto nasz dzisiejszy gość, szczeniak Justin Bieber i jego dawna dziewczyna Selena Gomez.
Dziękuję. Nowa, widać.